Cześć. Ostatnio na forum Tesli pojawił się taki post i też Wam go teraz wyświetlam, żebyście sobie przeczytali. Model trzy Highland A W D w dowodzie ma trzysta sześćdziesiąt sześć kilowatów do miasta w sam raz, a tak naprawdę niby trzysta dwadzieścia kilowatów. To czemu oddaję tylko trzysta x kilowatów? Czy mogę żądać rekompensaty za brakującą moc? Pan sobie odczytał, e, pobór mocy z Commandera. Ja też Commandera mam. E, wyposażyłem się też ostatnio w urządzenie pomiarowe, które się nazywa Dragy, do mierzenia czasu zero sto na jedną czwartą, jedną ósmą mili. Mm, no i sprawdzimy sobie, ile rzeczywiście tej mocy, e, trójka ma. No bo w dowodzie jak byk trzysta sześćdziesiąt sześć kilowatów jest. I też od razu Wam uzupełnię, dlaczego trzysta sześćdziesiąt sześć kilowatów jest w dowodzie. E, dlatego, że to jest maksymalna moc, którą te silniki zamontowane w tym samochodzie mogłyby oddać. Podejrzewam, że Tesla i tak jakiś mini bufor zostawia w momencie, kiedy ten samochód miałby Acceleration Boost. Acceleration Boost był dostępny w przedliftowej wersji Long Range'a. Jeśli chodzi o poliftową, jest dostępny, ale tylko na niektórych rynkach, na rynkach azjatyckich, tam auto ma inną baterię i dzięki temu dostali boosta. Według mnie w Europie, na naszym rynku boosta nie dostaniemy, więc ta deklarowana, e, prędkość cztery i cztery do pierwszej setki, dzisiaj sobie też to zmierzymy, czy rzeczywiście taka jest, to jest wszystko, co z, mm, long range'a wyciśniemy. Żeby ten test był trochę ciekawszy, to zbadamy sobie przyspieszenie przy różnych stanach naładowania. Mamy teraz osiemnaście procent baterii i zbadamy sobie najpierw przy osiemnastu procent, ile nam według Commandera Tesla odda moc, jakie będzie przyspieszenie. Później się podładujemy powyżej pięćdziesięciu procent, znowu sprawdzimy i powyżej osiemdziesięciu procent, gdzie według mnie powinna być już maksymalna dostępna moc dostępna. Mm, zobaczymy znowu, jako, z jaką prędkością nam, z jaką szybkością przyspieszymy do pierwszej stówy i ile mocy, e, przeczyta Commander albo pokaże Commander. Także bierzemy się do roboty, krótko, szybko i na temat. Dobra, dragi mamy podpięte, e, Commander włączony. Też nagrywam tutaj ekran, więc Wam później podstawię, e, nagranie ekranu z tej próby z piętnastu procent baterii, jaki nam tutaj wyjdzie czas. No to co, próbujemy. No i mieliśmy stówkę. I zaraz sprawdzimy, jakie nam tutaj czasy dragi wyczytało. No i czas zero sto mamy cztery siedemdziesiąt osiem, poniżej dwudziestu procent baterii. Teraz się lecimy podładować i zobaczymy, czy będzie jakakolwiek różnica. No dobra, to teraz sobie sprawdzimy, mm, to samo, tylko z baterią naładowaną na pięćdziesiąt pięć procent. Żeby było nieco ciekawiej, to zaczął padać deszcz, ale w końcu mamy napęd na cztery koła, więc deszcz nam nie straszny. Dragi podłączone. Jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno zresetuję. Odczyt. Dobra. Widok na Commandera mamy. No to co? Próbujemy.
No i okej. No i cztery pięćdziesiąt cztery pokazuje Dragy. E, a tutaj sobie odczytamy też, ile było z Commandera. Ja widziałem coś dwieście dziewięćdziesiąt osiem, ale pewny nie jestem, więc na nagraniu ekranu sobie sprawdzimy, ile wykorzystaliśmy maksymalnie mocy. Dobra, ostatniego pomiaru już nie będę nagrywał ładowania, po prostu e, przeskakujemy do trochę lepszej pogody i do baterii naładowanej na ponad osiemdziesiąt procent. No dobrze, nareszcie sucho. Auto ma osiemdziesiąt cztery procent i zobaczymy, jak sobie poradzimy teraz. Mamy dashboard Commandera, Dragy też, też jest podłączone. Jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno wszystko ok. Ale widzę, że tak. No i możemy ruszać. No i wydaje mi się, że trzysta dziewięć kilowatów odczytałem. I zobaczymy sobie, jakie wskazania nam pokaże teraz Dragy. No i proszę bardzo, nie wiem, czy widać, robię screenshot cztery czterdzieści jeden, więc jeżeli mamy baterię doładowaną osiemdziesiąt cztery procent, no to zgodnie z deklaracjami auto przyspiesza. Jeszcze bonusowo sprawdzimy sobie, jak to wygląda w trybie Chill, te, czyli też osiemdziesiąt procent. Przemieniamy sobie na Chill, resetujemy Dragy. Commandera też sobie podłączymy. Ta sama droga, tutaj jest dosyć płasko. No i tutaj już wyraźnie więcej czasu auto potrzebowało, żeby się napędzić do stówki. E, maksymalnie sto sześćdziesiąt osiem kilowatów osiągnęliśmy i już zobaczymy, jak to wygląda, jeśli chodzi o czasy. siedem sześćdziesiąt siedem. Też screenshota robię, żeby to później pokazać. No i to tyle, mamy wszystko pomierzone. I na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej ciekawych rzeczy na temat Tesli, no to przede wszystkim zachęcam Wam do zaobserwowania mojego kanału, do polubienia tego filmu, ale także odsyłam Was na forum, z którego pochodziło to pytanie dotyczące dzisiejszego filmu. Tam też e, dużo pytań, ale też dużo, dużo odpowiedzi, dużo ciekawostek, ofert też fajne na Tesla. Jeżeli szukacie jakichś promocji, rabatów, to tam e, często takie informacje pojawiają się w pierwszej kolejności. W opisie do tego filmu też znajdziecie link do forum, o którym mówię. Na dzisiaj to już wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. No i widzimy się w kolejnych filmach.